Witam ponownie, Matias1. Dzisiaj założyłem tarczę z Nissana wraz z dystansem, który otrzymałem. Teraz możecie sobie porównać tarcza z GTK 320 mm z tarczą z Nissana 370Z. Także wielkość robi robotę. Jeszcze został oprócz dorobienia przewodu hamulcowego inny temat. Muszę zdemontować piasty i dać do przetłoczenia tutaj ten wewnętrzny kołnierz piasty, który jest. Skrócić go powiedzmy tam o 2-3 mm, bo na chwilę obecną jest jeszcze szczelina pomiędzy tarczą hamulcową a dystansem. Tak nie może być. Ona musi ściśle przylegać do tarczy hamulcowej. Także walczę dalej. Pozdrawiam, Matias1.